Historia zaczyna się od przedstawienia Bacona, wygadanego cwaniaka, który zarabia na życie sprzedając kradzione rzeczy na ulicach. Ma wyjątkowy talent do przekonywania ludzi, by bez wahania kupowali jego towar. Podczas gdy pracuje, jego partner Ed udaje klienta, ale nagle krzyczy ostrzeżenie. Czując, że policja się zbliża, Bacon szybko daje mu znać i obaj uciekają z miejsca. Prawdziwa umiejętność Ide to jednak nie tylko uliczne przekręty, lecz także jego mistrzostwo w grze w karty. Później wchodzi do sklepu, gdzie spotyka dwóch mężczyzn. Tom, który negocjuje z Nickiem sprzedaż kradzionego sprzętu stereo, wygląda na znudzonego przedłużającym się targowaniem, aż w końcu przekonuje Nicka, że to najlepsza oferta, jaką dostanie. Nie chcąc stracić okazji, Nick się zgadza. Wyciąga plik gotówki i odlicza dwieście banknotów, ledwie naruszając zawartość swojej kieszeni. Śmieją się z jego skąpstwa. Tom zostaje przedstawiony jako ten z grupy, który ma najlepszy zmysł do interesów. Wkrótce potem Ed i Bacon wchodzą do kuchni Soapa, czwartego członka ekipy. Soap zyskał swój pseudonim dzięki zasadzie trzymania się z dala od wszystkiego, co nielegalne. Jest dumny z bycia kucharzem i jeszcze bardziej z tego, że jego praca jest całkowicie legalna. Soap wykłada na stół dwadzieścia pięć tysięcy funtów, a pozostali dorzucają resztę, uzbierając razem sto tysięcy. Ed wychodzi, by zadzwonić do Harry'ego, człowieka, który decyduje o tym, kto może brać udział w podziemnych grach pokerowych. Gdy Ed potwierdza przez telefon, że ma pełną sumę, Harry daje mu zgodę na udział i nagle się rozłącza. Następnie pyta swojego prawej ręki, Barry'ego, o przeszłość Ide. Barry, zwany Baptistą, to zaufany egzekutor Harry'ego, znany z tego, że pilnuje porządku, często przy użyciu przemocy. Ostrzega, że Ed jest utalentowanym graczem, więc muszą być ostrożni. Tej nocy grupa zbiera się u Ide, by upewnić się, że pieniądze są gotowe. Bacon wspomina Tomowi o ich sąsiadach, którzy mają zwyczaj okradać dealerów narkotykowych. W międzyczasie poznajemy grupę użytkowników marihuany, którzy sami ją hodują, prowadzonych przez Winstona i Williego. Gdy jeden z domowników otwiera drzwi odwiedzającemu, Winston beszta go za to, że nie zamknął drzwi zabezpieczających. Następnie pojawia się Big Chris, zaufany windykator Harry'ego, który na robotę zabiera swojego małego syna, Little Chrisa. Barry donosi Harry'emu, że Ed przyniósł czterysta tysięcy funtów i wspomina, że ojciec Ide ma bar, który Harry mógłby łatwo przejąć, gdyby zaszła potrzeba. Harry zmienia temat i rozkazuje Barry'emu zabezpieczyć parę antycznych strzelb, zanim trafią na aukcję. Barry przydziela to zadanie Gary'emu i Deanowi, dwóm kompletnym idiotom zwanym Głupi i Głupszy. Nadchodzi wielka noc pokera. Ed pojawia się z torbą pełną gotówki i wita innych graczy oraz rozdającego, większość z nich zna ze środowiska hazardowego. Tylko Ed ma wstęp, więc jego przyjaciele czekają w barze Samoan Joe's. W tym czasie Gary i Dean włamują się do domu swojego celu z bronią, wiążą właściciela i szukają pieniędzy, narzekając przy tym, jak biedny im się wydaje. Pojawia się staruszek Adam Noah z bronią, próbując ich zastrzelić, ale pudłuje. Przy stole pokerowym Harry oszukuje przy pomocy Barry'ego, wykorzystując ukryte kamery do śledzenia kart. Stawki rosną, a gdy Edowi kończą się pieniądze, pożycza od Harry'ego. Ostatecznie Ed przegrywa dotkliwie. Harry daje mu mniej niż tydzień na spłatę długu. Ed wychodzi blady, z chorym żołądkiem i wstrząśnięty porażką.
W barze przekazuje przyjaciołom złe wieści. Wszyscy wiedzą, że Harry nie zawaha się odciąć im palców, jeśli nie spłacą długu na czas. Tymczasem w domu Stonerów pojawia się Plank, udając, że chce kupić narkotyki, ale w rzeczywistości przekazuje cynk Dogowi, przywódcy gangu mieszkającego obok I D. Mówi, że Stonerzy rzadko zamykają drzwi zabezpieczające. Gang to podsłuchuje. W innym miejscu Big Chris informuje ojca I D, granego przez Stinga, że jego syn jest winny Harry'emu pół miliona funtów, płatne w trzy dni. Później Bacon podsłuchuje, jak ich sąsiedzi wracają do domu po obrabowaniu Stonerów. Widząc okazję, Ed wpada na plan poczekać, aż sąsiedzi okradną Stonerów, a potem okraść sąsiadów. Tom dostaje zadanie skontaktowania się z Nickiem Bomblem, aby przygotował sprzedaż łupu. Nick się zgadza i wspomina, że Rory Breaker może być zainteresowany kupnem mocnej marihuany, ale najpierw chce próbkę. Tom prosi go też o broń. Tymczasem Barry wciąż szuka antycznych strzelb dla Harry'ego. Gdy konfrontuje Gary'ego i Dianę, ci przyznają, że je sprzedali, co rozwściecza Barry'ego, który grozi im śmiercią, jeśli ich nie odzyskają. Broń trafia ostatecznie do Nicka, który sprzedaje ją Tomowi. Tom śmieje się z ich staroświeckiego wyglądu, mówiąc, że nie wyglądają groźnie jako broń dla kryminalistów. Winston ostrzega Williego, że przegrają, jeśli będą się opierać, ale jest już za późno. Willy zostaje zabity, a gang zgarnia gotówkę i narkotyki. Wychodząc, biją parkingowego i wrzucają go do swojego vana. Gloria, która była tam cały czas, wyskakuje z karabinem maszynowym, ale szybko kończy jej się amunicja i zostaje powalona. Tymczasem ekipa I D zakrada się do mieszkania sąsiadów, by przygotować zasadzkę. Gdy sąsiedzi wracają, zostają obezwładnieni, a cały łup trafia do kryjówki I D. Tom dzwoni do Nicka, by to sprzedać. Gdy jednak Nick oferuje marihuanę Rory'emu Breakerowi, ten od razu rozpoznaje, że to jego skradziony towar. Stonerzy od początku pracowali dla niego. Rory wpada w furię i szykuje się do zemsty. Sąsiedzi również panikują po tym, jak zostali okradzeni. Doc w gniewie bije swoich ludzi. Podczas poszukiwań Plank znajduje podsłuch. Gary i Dean próbują odzyskać strzelby od Nicka, ale ten odmawia. Zdają raport Barry'emu, który mówi o wszystkim Harry'emu. Harry natychmiast rozkazuje odzyskać broń. Rory i jego uzbrojeni ludzie ruszają do mieszkania I D dokładnie w tym samym czasie, co ekipa I D. Gdy Rory przybywa, Plank zaczyna strzelać, wywołując krwawą strzelaninę. Doc zgarnia gotówkę i broń, po czym ucieka, tylko po to, by natknąć się na Big Chrisa, który zabiera mu wszystko. Gary i Dean zauważają go i czekają na zewnątrz. W środku Winston ucieka z częścią łupu, niemal wpadając na ekipę I D po drodze. Kiedy wchodzą, znajdują tylko trupy. Pieniędzy i towaru już nie ma. Big Chris odwozi wszystko, włącznie ze strzelbami, do Harry'ego, po czym wychodzi. Chwilę później przybywają głupi i głupszy, nie wiedząc, że Barry pracuje dla Harry'ego. Dean wchodzi z bronią, co prowokuje kolejną strzelaninę. Gary próbuje wejść, ale ginie, gdy Barry rzuca w niego toporem.
Big Chris wsiada do samochodu, ale Doc ukrywa się na tylnym siedzeniu, trzymając jego syna jako zakładnika. Wszyscy jadą do biura Harry'ego, gdzie przybywają też Ed i Tom. Ed zastaje wszystkich już martwych, w tym Harry'ego. Spotykają się w barze i decydują się wrzucić strzelby do rzeki, a Tom ma to zrobić. Chwilę później Big Chris kładzie na stole torbę z informacją, że broń warta jest setki tysięcy funtów. Wpadają w panikę i próbują zadzwonić do Toma, który stoi na moście, gotów wrzucić je do rzeki, podczas gdy jego telefon bez przerwy dzwoni.